Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Lwy. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was w lipcu 2022. I na początek wyjmiemy kartę, jedną albo dwie, żeby zobaczyć Twoją obecną energię. Mamy kartę Umiarkowanie i papieżycę. Myślę, że uda Ci się zaznać trochę spokoju w cudzysłowie. Może jakiś urlop teraz w tym miesiącu, czy ogólnie, nie wiem, może w pracy trochę będzie spokojniej, ale ogólnie takie poczucie, że masz trochę więcej możliwości, żeby odpocząć, żeby zregenerować swoje siły, żeby pobyć gdzieś w ciszy, ale w takiej ciszy, w takim spokoju, który jakby Cię zasila, w którym możesz złapać swój oddech, który jest taki orzeźwiający dla Ciebie. Dobra, zobaczmy, co dalej w lipcu. Księżniczka kielichów, czyli też takie właśnie poczucie zadowolenia, radości z życia, takiego spokoju wewnętrznego. I szóstka monet. Takie poczucie, że w końcu coś się wyrównuje, nie wiem, może w coś zainwestowałeś swoją energię i teraz jakby zbierzesz plony z tego, w co gdzieś tam się zaangażowałeś, czy zaangażowałaś, czy to w pracy, może jakaś podwyżka ewentualnie, czy nie wiem, może komuś pieniądze gdzieś pożyczyłaś, czy zainwestowałaś w coś i no teraz to te pieniądze do Ciebie wrócą, czy ogólnie może dla kogoś zrobiłaś coś miłego i ta osoba się odwdzięczy w jakiś sposób, także poczujesz, że warto było i doda Ci to jeszcze takiego poczucia satysfakcji, spokoju, takiego, że jakaś sprawa jest właśnie tak wyrównana, taka harmonia gdzieś między tobą a kimś, jakąś osobą albo instytucją, pracą jest. Trójka buław, może też zaczniesz sobie coś planować na przyszłość, może przyjdzie Ci jakiś fajny pomysł, który możesz gdzieś chciałabyś zrealizować w najbliższym czasie, czy to jakiś pomysł, nie wiem, na biznes, czy odkryjesz jakieś miejsce, gdzie chciałabyś jechać na wakacje, jakiś projekt, jakieś hobby, w które chcesz się zaangażować. Dalej mamy Królową Mieczy.
Magika i dwójkę mieczy. To możesz też znaleźć się w jakiejś sytuacji, w której która sytuacja, tak, ta sytuacja będzie wymagała od Ciebie takiego logicznego podejścia do sprawy, może też postawienia swoich granic w jakiejś sprawie i takiej sytuacji, gdzie będziesz musiała jakby wykorzystać dużo ze swoich zasobów, jakby w jakiś sposób wykazać się swoimi może umiejętnościami, nie wiem, może w pracy jakaś, nie wiem, no walka o awans, czy nie wiem, może ktoś będzie jakoś w jakiś sposób sprawdzał Twoje kompetencje i przez to właśnie będziesz musiała się wykazać, pokazać, że umiesz robić to, to i tamto, tak, lepiej niż, nie wiem, może lepiej niż ktoś inny. Albo ewentualnie jakaś sytuacja, w której po prostu jakaś okazja, w której będziesz miała możliwość, czy miał możliwość wykazać się, pokazać może jakieś swoje dodatkowe talenty już poza pracą. Coś takiego może ewentualnie się pojawić. Później mamy kartę cesarzowa, ósemka mieczy i piątka buław. Tu przychodzi mi taka wiadomość, to pewnie też tylko dla części z Was, ale dla tych osób, co mają rodzinę i dzieci, możecie mieć jakąś ewentualnie kłótnię, czy jakąś dyskusję, rozmowę, to już w zależności od tego, jak tam załatwiacie sprawy ze swoim partnerem, jakąś taką dyskusję na temat tego, kto zajmuje się, nie wiem, na temat obowiązków, podziału obowiązków w mieszkaniu, kto zajmuje się więcej dziećmi, nie wiem, jeżeli ty, to będziesz musiała w jakiś sposób walczyć albo przedyskutować po prostu tą sprawę z partnerem, żeby dojść do jakiegoś nowego rozwiązania, jakiegoś nowego porozumienia na temat właśnie podziału obowiązków w domu. A jeżeli nie w domu, to może po prostu w pracy jakaś taka sytuacja, gdzie z szefem czy z jakimś współpracownikiem będzie trzeba właśnie przedyskutować zasady, na jakich pracujecie, na jakich dzielicie się obowiązkami.
No, coś takiego. Dobra, zobaczymy tutaj z tych kart emocji, co jeszcze, jakie emocje jeszcze pojawią się u Ciebie w lipcu. Mamy kartę strach, czyli może właśnie być jakaś sytuacja, gdzie będziesz musiała właśnie postawić te swoje granice, będziesz musiała wyrazić swoje zdanie, swoją opinię i możesz mieć jakieś obawy w związku z tym związane. W sensie, gdybyś nie musiała, to byś tego nie robiła, bo nie czujesz się komfortowo w takich sytuacjach, ale może być właśnie jakaś taka sytuacja, która postawi Cię do tego, że będziesz musiała to zrobić i mimo tego, że się boisz, to będziesz musiała wyrazić swoją opinię. To karta współczucie, ale to akurat słowo współczucie tutaj do mnie nie przemawia, bardziej jako taki czas, gdzie w lipcu będziesz musiała właśnie zadbać o siebie, o to, ile obowiązków na siebie bierzesz, czym się zajmujesz, czy to w domu, czy to w pracy. Jakby, no właśnie to też ta szóstka monet na początku, która mówiła takie wyrównanie, że może gdzieś tam w coś inwestowałaś i zobaczysz, że jest to wyrównanie, ale to też może być na takiej zasadzie, że trochę będziesz musiała zawalczyć o to, żeby właśnie jakiś balans odzyskać gdzieś tam w swoim życiu, w którejś ze sfer swojego życia i to pewnie też w zależności od osoby, tam część z Was trochę bardziej będzie musiała się tutaj postarać, część może trochę mniej. I mamy kartę jeszcze spokój, czyli no myślę, że to jakby efektem właśnie tutaj tego miesiąca, jakby generalnie w lipcu będziesz musiała, znaczy <laughs> będziesz miała okazję może, a może będziesz musiała jakby trochę powalczyć o swój spokój, jakby żeby odzyskać właśnie jakąś tą harmonię, gdzieś porozdzielać obowiązki, jakieś granice postawić właśnie po to, żeby ten swój spokój odzyskać. I tutaj mam jeszcze triumf na koniec, więc duża szansa, że pięknie Ci się to uda. I zobaczmy jeszcze kartę porady. Duma. I tutaj z tej karty czuję, Zazwyczaj tą kartę rozumiem jako coś takiego, że tą dumę trzeba gdzieś właśnie trochę schować w kieszeń, ale w tym przypadku tutaj dzisiaj czuję, że to jest takie nawiązanie do tego, że powinnaś czy powinieneś bardziej się wstawić właśnie za sobą, jakby bardziej być tym lwem, który warczy <laughs> i walczy o swoje granice i który potrafi ryknąć wtedy, kiedy trzeba. I bo mam wrażenie jakby, że gdzieś tutaj dałaś się, czy dałeś się zakopać może w jakieś obowiązki, jakiś taki nadmiar obowiązków, czy to w domu, czy to w pracy. I to no, nie nic, żeby się obwiniać o to, czy nie, absolutnie nic, no nic takiego zdarza się, po prostu czasami tak trzeba, nawet sytuacja tego wymaga. Ale właśnie myślę, że to jest czas na to, żebyś no właśnie ryknęła jak ten lew <laughs> swoją energią i po to, żeby właśnie odzyskać swoją przestrzeń, swoją energię, oddać komuś właśnie jakiś nadmiar obowiązków, które wzięłaś na siebie, czy gdzieś postawić swoje granice, wywalczyć może jakieś lepsze warunki w jakiejś relacji, czy w jakiejś pracy. No, dla siebie po prostu, żeby móc być bardziej sobą i nie dać się tutaj zakopać pod stertą nie, jakichś obowiązków domowych czy pracowych. No dobrze, tutaj bym skończyła. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam ponownie.